Wszystko mi już dałeś, wszystko mam. I klejnoty, i bogate stroje. Po co mi to wszystko, powiedz sam? Jeśli mojem nie jest serce twoje. Dla ciebie chcę być biała, bielutko tak jak ty. Mieć jasne oczy i jasną twarz, i jasne serce, takie jak ty masz. Dla ciebie chcę być biała i dobra tak jak ty. Bo z tobą dobrze, bez ciebie źle. Nie chcę być biała, żebyś kochał mnie.
Nie spodziewałeś się, co? Jaka zdolna. Czekaj, zobaczysz ją w drugiej części.
Dziękuję bardzo. Już widziałem, jak kilku starych satyrów pożrało ją wzrokiem.
Stefan, tyś zazdrosny?
A, zazdrosny czy nie zazdrosny, to...
Brawo, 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 brawo.
Je suis enchanté, c'est ravissant. Vous avez vraiment, c'est ravissant.
Czy mogę panią prosić o kilka słów? Jak się pani czuje w Warszawie?
Magnifique. Kocham Warszawę.
Kocha pani Warszawę, urocza.